Nowe, pyszne wege obiadki od KFD. Tak tanie, że nie trzeba ich kraść.
Cześć wszystkim, witam po przerwie, po mojej przerwie, bo byłem po sezonie, zrobiłem 2 tygodnie rozbratu z siłownią. Seba napisał teraz plan treningowy, omówimy go, może nie całościowo, ale tak pokrótce. I dzisiaj przed Wami jeden z treningów. Jak wiecie, uwielbiam kulturystykę, ale też ponoć mam gen bardziej do ciężarów, z tytułu chociażby układu kostnego. I wiecie też o tym, że miałem epizod z trójbojem i robię cały czas power building, jeżeli oczywiście jest dobry okres na to. I dzisiaj mam, powiedzmy sobie, akcent na mięsień czworoboczny oraz na nogi, ale w takich nietypowych wariantach przysiadów. Pokażę Wam też ćwiczenia na core, bo ja muszę cały czas dbać o ten brzuch, żeby on w miarę się, rozumiecie, mnie słuchał, bo z tym brzuchem zawsze był problem. Nawet na pierwszych zawodach w 2008 roku, jak oglądałem filmik, to ten brzuch i ta talia zawsze odstawała, nie? Więc muszę dbać o to i to pilnować. I dzisiaj Wam pokażę tam fajne ćwiczonka na to. Standardowo, żebyście się mieli do czego przyczepić, to trening z założenia przez najbliższe 4 miesiące jest taki, że nie maksuję, nie żyłuję się. Ja muszę odpocząć. Ja miałem prawie 40 tygodni orania i teraz 4-5 miesięcy mam luzu. Nie myślę o żadnych zawodach, o niczym. Po prostu bawię się siłowo, ale wykonuję pewien plan. Pierwsze ćwiczenie, które zrobię, jest akcent na czworoboczny tak naprawdę. Mimo że robię przysiad, to w pozycji overhead squat, kiedy ramiona są w pozycji snatch na gryfie, czyli w szerokim chwycie, czworoboczny pracuje genialnie. I teraz ja jako kulturysta powinienem się zabić przy tym ćwiczeniu, ponieważ przecież my kulturyści jesteśmy tak ponapinani i tak nie mamy ruchomości. To ja Wam zaraz pokażę, jak mi to wychodzi, a Wy spróbujcie sobie chociaż usiąść tak z samym gryfem. Ja robię 4-5 serii po 8 powtórzeń w wolnym tempie. Ćwiczenie się nazywa over squat. Aktywuje zajebiście czworoboczny, trójki, cały core, brzuch, pośladkowe nogi. Generalnie ćwiczenie na całe ciało, ale z tendencją na czworoboczny i na nogi.
Ciężar jest żaden, a już czuć nadgarstki, bo jest tak zwane łyżeczkowanie mocne. Zobaczcie, to jest tylko 30 kg. Ja mam życiówkę 120 kg na 5 powtórzeń, a w rwaniu robią po 230 kg. Masakra. Trzeba mieć dobry układ kostny, żeby to robić, ale ja nie czuję rąk, raczej przepraszam, nie czuję nóg, a czuję czworoboczny tył barków. Czyli te mięśnie, które nie pozwalają nam w stawie barkowym na jakąś tam nadmierną rotację i trzymają mocno. I to się bardzo fajnie przekłada na inne ćwiczenia, chociażby na wyciskanie na ławce, bo angażujemy te mięśnie, które są mocno aktywowane przy wyciskaniu. Więc zajebiste ćwiczenie. Na samym końcu jeszcze będę robił overhead walk. Podobna geneza, zajebiście trzyma korpus, bardzo fajnie czworoboczny, ale to do tego dojdziemy. Czy uważałem, że kulturysta, zdrowy kulturysta, w cudzysłowie, nie powinien być zawsze w gazie. Ja mam tak, że powiedzmy sobie pół roku jestem w gazie, a kolejne pół można powiedzieć, że też wykonuję jakiś plan, ale jest to plan i tak, w którym ja się regeneruję, wyciszam, bo ja nie muszę być ciągle w takiej turboformie i dźwigać i się zabijać. Pozwoliłem sobie na ostatnim wyjeździe w Pradze i w Hiszpanii na alkohol, na jedzonko. Miałem to gdzieś, żeby tam złapałem parę kilo. Słuchajcie, nic się nie stanie, bądźmy ludźmi, pożyjmy trochę w normalny sposób. Przede mną kolejny wyjazd w przyszłym tygodniu na Maltę. Tam też mam zamiar i trenować, i dobrze jeść. I pewnie też tej formy troszeczkę stracę, ale jest pamięć mięśniowa. Później jak wrócę znowu do czystego jedzenia, to chwila, moment to wraca. Natomiast moim zdaniem wtedy jest głowa czysta. Ta równowaga pozwala na to, że ty nie świrujesz jak większość kulturystów. Bo nie ukrywajmy, tak jest. Bo moim zdaniem dużo, naprawdę dużo osób jest takich troszeczkę, wiecie, końskie widzenie zafiksowanych. Może to przychodzi też z dojrzałością, bo też kiedyś taki byłem. Ale teraz wolę sobie pożyć pół roku jak człowiek, podjeść, pobawić się, a kolejne pół roku działać. Słuchajcie, plan na ten moment jest taki, żeby się wysypiać, żeby sobie pojeść, żeby się relaksować ile się da, żeby sobie pojeździć, a treningowo i sylwetkowo nie zalać się, nie spowodować, że znowu się będzie na świniomasie, ponieważ ja mam tendencję do tego, że jak popuszczę, to zaraz jest paka 30 na budziku. Obecnie mam 117 kg, na zawodach miałem 110, więc myślę, że tam do 120 to jest taka jeszcze przyzwoita granica, której nie chcę przekroczyć, bo potem będzie dużo prościej zrobić na przykład formę i szybciej redukcję. Dlatego u mnie to wygląda tak, że jest powiedzmy sobie żywienie 80% czysto do 20, że tam sobie pozwolę na weekend sobie zjeść, wypić browar, czy tam w tygodniu sobie wyskoczyć na jakąś coś do jedzenia, zjeść w jakiejś restauracji. A treningi są wykonywane skrupulatnie, ale jest daleko do załamania. Nie mogę teraz układu nerwowego męczyć, bo on był męczony przez ostatnie pół roku.
Założyłem sobie monsterki teraz do kolejnej serii. Wiecie, jest dyskomfort jednak przy tym ćwiczeniu w nadgarstkach, więc sobie pomagam. Zszedłem ze wszystkich środków praktycznie do zera. Został sam teść w bardzo małych dawkach i naprawdę można progresować albo utrzymywać kubaturę, bo nie mówię o formie, bo forma się zamazała, więc można to utrzymywać, jeżeli jest dobry odpoczynek, po długim deficycie dołożymy kalorii, to naprawdę nic więcej nie trzeba. Jak jest fajny sen, dobre kalorie, trening zoptymalizowany do danego czasu, okresu, że tak powiem, to naprawdę można śmiało trenować, zachować kubaturę. Ja bardzo lubię ten okres, wiecie. Oczywiście w kulturystyce kuje się tyłek, ale im mniej, tym lepiej, według mnie. I tak myślę, że będzie do końca roku przynajmniej. Kolejny jakby atak na nogi, ale z uwzględnieniem pracy całego korpusu, brzucha, czworobocznego. Robimy zombie squat, czyli przysiady w tej wersji, czy jak to woli, Frankenstein squat, czyli w tej wersji, która wymusza dodatkowo pionizację ciała i aktywuje mięśnie, które nie są tak aktywowane przy zwykłych siadach. I bardzo mocno wtedy też pracuje czworoboczny. Dlatego, że nawet jak jestem na tym, powiedzmy sobie, offie, to i tak z Sebą dogadaliśmy, że atakujemy słabe punkty, czyli czworoboczny między innymi. Sami zobaczcie, że ciężary są żadne. To jest 50 kilo tylko. Ale tak jak mówiłem, to jest dopiero drugi tydzień treningowy i nie ma sensu teraz się bawić w ciężary, bo ja teraz nie chcę progresować. Podtrzymuję tylko. Jeżeli chodzi o to ćwiczenie, to chyba byłem w stanie zrobić 5 ruchów na 220 kilo. Jak dla mnie to jest bardzo dużo. I tutaj, jak robicie to ćwiczenie, to dosłownie organizm wymusza na was, jak nie macie ruchomości, macie słabą taśmę tylnią, może się okazać, że to jest wasze mega słabe ogniwo i lecicie na pysk. Bo ani nie trzyma brzuch, ani nie trzyma tył, ani nie trzyma czworoboczny prostownik. I wtedy To jest wasze najsłabsze ogniwo, a jesteście tak silni, jak wasze najsłabsze ogniwo. Pamiętajcie, wykonujcie ćwiczenia, w których macie dyskomfort, a nie te, które wam przychodzą łatwo. Widzicie, ja na przykład wolę sobie zrobić pauzę na dole, zejść w miarę wolno, trzymać brzuch wtedy spięty, pracować czworobocznym, czuć, że to działa, niż w tym okresie dowalić ciężaru, wiecie, i walczyć, żeby się nie wywalić na łeb, zaorać się, przemęczyć układ nerwowy. To nie teraz, to w przyszłym roku. Jeszcze zatańczyłem do muzyki. Przede mną ciągi na prostych nogach, w cudzysłowie na prostych. Pamiętajcie, mówi się w cudzysłowie, a nie w cudzysłowiu. Z nowymi paskami od KFD. Robię 5 serii po 8 powtórzeń w wolnym tempie. Na śmiesznych ciężarach, bo pamiętajcie, że w swoim debiucie pociągnąłem na zawodach 310 kilo, a tu jest tych kilo 70. <laughs> O. Te paseczki są banalne. Paski są banalne w użyciu, naprawdę fajnie trzymają. Nie ma tutaj żadnego problemu z związaniem, dlatego teraz tych używam.
To jest umyślnie taki chwyt, snatch, czyli na szeroko, ponieważ tutaj oczywiście pośladki, cała taśma tylnia chodzi, dwójki super poślad, ale bardzo dobrze też najszerszy i czworoboczny i dół najszerszego, bo staram się mieć ściągnięte łopatki cały czas i ciągnąć w ten sposób ciężar. Grawitacja działa w dół, łopatki są w retrakcji i to powoduje zajebiste napięcie w najszerszym grzbietu, więc sobie też spróbujcie albo wplećcie to ćwiczenie, bo ja po tym ćwiczeniu bardzo dobrze czuję właśnie najszerszy. Bez pasków też można, ale co jest śmieszne, ja się nabawiłem pierwszy raz w życiu łokcia golfisty po obu stronach. Przeszkadza mi to w niektórych ćwiczeniach, ale można to obejść. No i teraz przez ten okres rekonwalescencji czteromiesięcznej mam nadzieję, że sobie z tym poradzę i te stany zapalne pozaleczam. Ale jest to wynik, to jest słabe ogniwo, bo jeżeli my na przykład w większej ilości kulturyści całe życie trenujemy na paskach, to ten chwyt jest słaby. A ja trenowałem całe życie na paskach i to gdzieś wychodzi. I zacząłem trenować po wizycie u ortopedy bez pasków, mniej więcej od roku i też mówiłem o tym na jednym z ostatnich materiałów. I wyszło to, że mimo to, że chwyt jest silny, jako sam w sobie potrafi wygenerować siłę, to permanentnie używany spowodował stany zapalne. I jest to po prostu słabe ogniwo i teraz trzeba temu przeciwdziałać. Mało tego, jak masz łokieć golfisty, to może to nawracać. Więc wyszło po prostu trenowanie, kurwa, kulturystycznie. Ostatnie dwa ćwiczenia w dobrym klimacie rave'owym. Lecą dzisiaj dobre kawałki. Jak widzicie, trenuję w boksie, bo tutaj mogę sobie pozwolić na takie ćwiczenia, bo ja, okej, ja tam uwielbiam kulturystykę, ale ja chcę się też czuć sprawny, dlatego uwielbiam w ten sposób trenowanie, bo mnie to nie nudzi. Są fajne elementy, nowe elementy, które powodują, że ja używam mięśni głębokich, przez to nie łapię kontuzji, w miarę mam silny ten korpus. Muszę się jeszcze bardziej postarać o ten brzuch, wiadomo, ale kurczę, no mając 1,76 m, ważąc pakę 20, no to ta talia zawsze będzie taka. Oczywiście są kulturyści, którzy mają inne talie, ale ja tą talię to miałem już na pierwszych zawodach, genetycznie też tak, nie? Wiadomo, że lecą środki, to tam trochę sobie pomogę z tą talią, ale ważne są dla mnie ćwiczenia na core, a ćwiczenia, które teraz będę robił, czyli TRX Superman i Overhead Walk, są zajebiste, jeśli chodzi o trzymanie całego korpusu i włączenie praktycznie wszystkich mięśni stabilizujących. Dobra, zaczynam.
Jak chcecie spróbować tego ćwiczenia, ja potrafię zrobić równolegle do ziemi, ale to muszę się wdrożyć, bo też potrafię zrobić parę powtórzeń AB wheel, czyli kółka ze stania, więc to nie jest aż tak trudne. Natomiast technika tutaj jest bardzo ważna. Ja uważam, że warto zawinąć mocno nadgarstki na kółkach czy na TRX-ie i brońcie Boże nie robić kurwa tego małpiego chwytu, bo jak wam wpadnie ręka do koła i zatrzyma się tutaj, to możecie się pourywać. Ja robię jeszcze małe pauzy na dole. Oczywiście jest tyłopochylenie miednicy zrobione, napięty jest cały brzuch i wtedy to ćwiczenie ma ręce i nogi. I do tego dokładam overhead walk. Słuchajcie, overhead walk mam 4 razy 20 metrów. W jedną stronę jest gdzieś dycha, to dwie długości hali trzeba zrobić mniej więcej. Jeśli chodzi o overhead walk, tego już nie widać przez koszulkę, ale też jest napięty brzuch, retrakcja łopatek, mocny chwyt. Czuć, że ten czworoboczny nie pozwala tej sztandze pracować w tej płaszczyźnie ani w tej, bo ma być sztywno i on zajebiście wtedy jest aktywowany. Lepiej to robić małymi kroczkami. Natomiast jeśli chodzi o TRX Superman, spróbujcie, zobaczcie, jak to wchodzi na najszerszy. Zobaczycie, jak obłe pracują, zębate nawet. Triceps nawet jest aktywowany, a poza tym cały core, szczególnie brzuch. Super ćwiczenie. Pamiętajmy o tym, że kulturystyka poniekąd i ćwiczenia splitami, bez angażowania w ten sposób, jak na przykład ja to robię, jakichkolwiek mięśni pomocniczych, prędzej czy później odbije się kontuzją albo brakiem rozwoju danej partii, bo będziemy rozwijać tylko te partie, które są dobre i które nie są słabymi ogniwami, bo większość kulturystów tak ćwiczy, ja też tak ćwiczyłem. Mam 36 lat teraz i cały czas się rozwijam, poprawiam ten najszerszy, poprawiam te łapy. Rozumiecie? Metodyka treningowa jest mega istotna, bo żarciem tego nie zrobisz. Szukajcie swoich rozwiązań, szukajcie innego podejścia, szukajcie innych treningów. Wtedy będziecie mieli taką bułę jak ja. <laughs> Haha, żartuję. Są dużo lepsi ode mnie.
Widzieliście jeden z trzech treningów, bo tylko 3 jednostki w tygodniu są i to są raczej 3 jednostki, które nie nazywają się splitem, tam nie ma podziału na partie mięśniowe. Sami widzieliście, jak to dzisiaj wyglądało w moim przypadku i bardzo lubię ten trening, bo ja się lubię czuć sprawny, sprawny jak na klocka. Dlatego robię takie dziwolągi, które pomagają mi cały czas trzymać w dobrej higienie ciało, nie łapać kontuzji. Ciężary śmieszne, ale to etap na śmieszne ciężary. Możecie sobie spróbować tych ćwiczeń, bo uważam, że te warianty, które ja wykonuję, są bardzo rzadko wykonywane jako ćwiczenia stricte pod kulturystykę, ale mogą okazać się bardzo dobre dla uśpionych partii mięśniowych, które latami są atakowane w sposób sztampowy, powtarzalny, nudny. Myślę, że mogłyby zszokować wiele osób. Także spróbujcie sobie, możecie zmałpować ten trening na 100%. Myślę, że będziecie zadowoleni. I co, do następnego, subskrybujcie, wbijajcie na kanał KFD. Bądźcie ze mną, już piąty rok leci, a jeszcze jest dobre 4 przed nami, myślę, przynajmniej. Na razie, trzymajcie się.
KFD, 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 KFD.